Witam Was w dniu dzisiejszym, szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przed chwilą skończyłem spotkanie z panem kanclerzem Stecem Bogusławem. Spotkaliśmy się w związku z zgłoszoną, zgłoszonymi przez nas propozycjami i wątpliwościami. Jedna to było wykorzystywanie przez niektórych pracowników warsztatów samochodowych w uniwersytecie. No, człowiek, który, który dbał, dba o porządek w tym uniwersytecie, o przestrzeganie prawa, pozwalał <laughs> sobie na wykorzystywanie stanowiska, z tego co wiem. Pan kanclerz potwierdził, że takie praktyki miały miejsce. Obiecał jeszcze, że spróbuje imiennie ustalić osoby, które korzystały z tego. Druga sprawa, o której rozmawialiśmy, to kwestia, to kwestia przerw dla portierów na niektórych portierniach. No, pracownicy nie mogą na przykład w systemie dwunastogodzinnym sobie zafundować przerwy, ponieważ bloki pracują tak, jak pracują i w związku z tym, że nie ma, nie ma zmiennika, praktycznie od wielu lat portierzy nie mogą formalnie skorzystać z przysługującej im przerwy. No, w tej chwili się troszeczkę różnimy w podejściu do tego, co to jest przerwa, jak ona powinna u pracodawcy wyglądać. No ale myślę, że z panem kanclerzem umówiliśmy się na, na dziewiątego za kilka dni w poniedziałek na spotkanie. Myślę, że to u, u, uzgodnimy. No i jeszcze jedna kwestia, która, która nas no, tak bardzo interesuje, jeżeli chodzi o administrację, właściwie o portierów również. Kwestia otwierania, zamykania obiektów i wliczenia tego czasu dodatkowego, który pracownik poświęca na to, żeby dotrzeć wcześniej do obiektu i go otworzyć zgodnie z normą, zgodnie z zaleceniem pracodawcy, no i później zamknięcie obiektu, sprawdzenie go już po jakby tych godzinach pracy. To też jest kwestia, która od wielu lat nie jest uregulowana w sposób właściwy, ponieważ no, przełożeni nasi nie chcą uznawać tego czasu jako rozpoczęcie i zakończenie pracy, tylko kierują się ściśle wyznaczonymi godzinami, naliczając pensję. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam. Andrzej Adamowicz, Związek Zawodowy Pracowników Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, Prawda. Wszystkiego dobrego. Do następnego spotkania. Miejmy nadzieję. Dziękuję.